Mamy gadu gadu dziewięćset siedemdziesiąt siedem też i jesteśmy na Facebooku i Państwo już od jakiegoś czasu komentują. I już jest dwadzieścia jeden komentarzy i można nam zadawać pytania i przez telefon, i na Facebooku. Proszę bardzo, nie ma żadnego problemu. Mm, nikt nie dzwoni. Właśnie, mówi pan Krzysztof. No dzwonią, dzwonią, tylko że <clears throat> my w tej chwili tutaj robimy, znaczy pan doktor robi naukowe wprowadzenie, bo to są pewnie rzeczy, o których wielu z nas nie wie. No ludzie nie wiedzą o tym, że mówią prozą po prostu. Pan Krzysztof na naszym Facebooku pyta, a co was podnieca? Mnie głównie kobiety w obcisłych spodniach latem.
No właśnie i tutaj, tutaj jak pan Krzysztof słusznie zauważył, każdy mężczyzna ma swój własny wzór e, zakodowanych, zakodowanych symboli, wyobrażeń, obrazów, e, które, których samo przypomnienie mężczyzna nie musi, nie musi być podlegać oddziaływaniu. On może sobie uruchomić swoje własne wyobrażenia, swoje własne obrazy zmagazynowane w wyobraźni po to, żeby uruchomić cykl reakcji seksualnych u siebie.
Na Facebooku trwa dyskusja. Pan Krzysztof pyta, a co was dziewczyny podnieca? No, jedna z pań odpowiada, e, mężczyzna zadbany i dominujący. No i potem tu się rozwija dyskusja, co to znaczy zadbany.
Mhm. I co to znaczy zadbany?
Prawda? No, pytanie brzmi zadbany w sensie metroseksualny. No i tutaj parę, e, parę pań się odezwało, że metroseksualny to raczej we mnie uczucia macierzyńskie aktywuje. Metroseksualny to na obrazek, a nie do sypialni. <clears throat> Zadbany to taki, który jest czysty i pachnący, kiedy jest obok mnie, kiedy wychodzi, kiedy jest zmęczony, kiedy śpi o godzinę krócej. Halo? Panie doktorze? Słyszał pan, co powiedziałam?
Że na obrazek metroseksualny.
Że no. Tak, na obrazek. To, no dobra. Dyskusja o tym, co kogo podnieca <clears throat> i pan Krzysztof pisze, mam znajomą, która podnieca jak partner w łóżku i ją ciągnie za włosy i daje delikatne klapsy w pupę i w twarz. To na Facebooku, ale o tym, co podnieca kobiety, będziemy rozmawiać którymś z następnych razów.
No, następnym razem.
Mhm, to ciekawe zdanie z Facebooka też, też. A co was nie podnieca? Ja mam problem z osiągnięciem erekcji, jak się zakocham albo nawiążę z kobietą jakąś relację emocjonalną, pisze pan Krzysztof.
No właśnie, właśnie tak się bardzo dzieje, bo musimy o tym pamiętać, że z odpowiedzialną za wywołanie erekcji jest napięcie układu przywspółczulnego.
układu autonomicznego, części przywspółczulnej układu autonomicznego. Jeżeli bierze góra część współczulna, co się często dzieje, kiedy mężczyzna chce się pokazać z jak najlepszej strony albo jest zakochany, ma emocje, wówczas układ współczulny hamuje mechanizm erekcji. Aby, wzię, żeby, aby wywołać erekcję, musi generalnie brać zawsze góra, suma bodźców pobudzających musi być wyższa od bodźców hamujących. Zazwyczaj znajdujemy się w takim stanie, stanie równowagi tych walki, tych bodźców. Co, co się wtedy dzieje? Jeżeli ten układ przywspółczulny weźmie górę, wówczas dochodzi do, do, do rozluźnienia się mięśni gładkich w naczyniach krwionośnych. Naczynia krwionośne ulegają rozluźnieniu. Jeżeli ulegają rozluźnieniu, wówczas przez takie poluźnione naczynie napływa więcej krwi. Napływa więcej krwi do narządu docelowego, jakim jest penis, zwany także prąciem lub też tak jak kto go kto nazywa. Ale to o tym za chwilę, bo mamy już chyba telefon.
Mhm.